Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą. Węże brać będą do rąk, jeśliby co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na ręce, na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły.
Dzisiaj Ewangelią jest dla nas człowiek, którego nam Kościół pokazuje, święty Marek. Dzisiaj on jest dla nas lekcją od Boga, wcielonym Słowem. Marek to jest ktoś, z kogo się narodził Kościół w Egipcie. Tradycja mówi, że Marek był biskupem Aleksandrii i że w tej Aleksandrii zginął prawdopodobnie za cesarza Trajana. Stąd też czerwony kolor szat. Marek potwierdził napisaną przez siebie Ewangelię, potwierdził swoim męczeństwem. Ten kościół w Aleksandrii, który, któremu dał początek, do dzisiaj jest jednym z pięciu najważniejszych kościołów w świecie. I taki był, zwłaszcza w starożytności, był jednym z pięciu najważniejszych patriarchatów. Kościół niesłychanie dynamiczny, bardzo mocny teologicznie. Kościół, w którym się zrodziło życie monastyczne. Kościół, w którym chrześcijaństwo najpierw dotarło na wieś. Jeszcze wszędzie indziej było tylko w miastach, w dużych miastach, a w Egipcie już było na wsi. Co pokazuje, jak się szybko, jak dynamicznie się rozwijał.
I to wszystko każe nam zapytać o, właśnie o człowieka, który jest u początków tego Kościoła. Jakie trzeba mieć kwalifikacje, żeby się z kogoś w taki sposób rodził Kościół. Z kogo Kościół może się urodzić z taką siłą, z taką dynamiką, z takim bogactwem. No, Nowy Testament pokazuje nam Marka przede wszystkim jako ucznia. Jako ucznia. I to jest, myślę, pierwsza ważna lekcja, że nauczycielem dla innych może być tylko ten, kto potrafi być uczniem. Marek był uczniem Piotra i Pawła. W obu tych przypadkach to uczniostwo ono trochę inaczej przebiegało, miało trochę inny charakter, co innego to uczniostwo pokazuje. W stosunku do, do Piotra to uczniostwo było synostwem. Piotr dzisiaj, kończąc swój pierwszy list, mówi: pozdrawia was Marek, mój syn. Mój syn. Wiemy, że Piotr miał rodzinę, miał żonę. Tradycja mówi, że miał córkę. Piotr wiedział, co pisze, kiedy mówi syn. Jakie relacje między nimi powstały. To znaczy uczniostwo nie jest tylko opisaniem pewnej zależności formalnej, że ktoś jest nauczycielem, a ktoś jest, a ktoś chodzi do szkoły. Tylko to jest takie uczniostwo, które właśnie staje się jakąś komunią, jakimś porozumieniem. Inaczej słuchasz słowa, które ci przekazuje ojciec, a inaczej słuchasz słowa, które przekazuje ci ktoś obcy. To jest uczniostwo, które tak naprawdę ma kształt relacji rodzinnych. Takie jest uczniostwo Marka wobec Piotra. Uczniostwo Marka wobec Pawła jest opisane słowem posługa. W drugim liście do Tymoteusza, w ostatnim swoim piśmie, Paweł mówi do Tymoteusza, że tylko Łukasz jest przy nim w więzieniu i żeby przyszedł do niego i wziął ze sobą Marka, bo jest mu użyteczny przy posługiwaniu.
Marek był uczniem, który potrafił służyć. I ta posługa Marka wobec Pawła no nie była prosta, ponieważ oni mieli taki moment, kiedy się dość gwałtownie rozeszli. W czasie pierwszej wyprawy misyjnej Marek wrócił do domu z Perge. Wycofał się. Paweł mu to zapamiętał. Jak ruszał na drugą wyprawę misyjną, chciał iść z Barnabą, ale Barnaba chciał wziąć Marka. Widać, Barnaba znowu pokazuje taki ten swój rys człowieka, który zawsze drugiemu daje drugą szansę. Nie? Barnaba był taki. Paweł w tym, w tym momencie nie był taki. Pokłócili się o Marka tak, że się rozeszli. Paweł poszedł bez Barnaby na tą drugą wyprawę, wziął Tymoteusza. Więc to bycie Marka przy Pawle, ono w sobie kryje też pojednanie, przebaczenie, taką przyjaźń gdzieś duchową, bliskość duchową, która się właśnie zrodziła też z, z pojednania, z jakiegoś doświadczenia trudnego. Ale jak, jak Paweł chce mieć przy sobie Marka w ostatnich chwilach swego życia, to on go, on go zalicza do trójki takich ludzi, których chce mieć przy sobie, gdy będzie umierał. To tak jak Jezus chciał mieć przy sobie Piotra, Jana i Jakuba w Ogrójcu. To jest, Paweł ma taki moment Ogrojc, Ogrójca i, i w tym Ogrójcu zależy mu na trójce uczniów i tam jest Marek. Więc piękne jest też to w Marku właśnie, że on był i przy Piotrze, i przy Pawle wtedy, kiedy oni odchodzili. Był świadkiem pewnie ich męczeństwa. W każdym razie Pismo Święte nam pokazuje blisko Marka tych dwóch apostołów, kiedy są na ostatniej prostej do śmierci. Jest przy nich, kiedy odchodzą. Taka wierność przy człowieku umierającym, który jest też odrzucony, który jest osądzony, zabity, potępiony. Marek jest przy nich.
No, to jest, to jest to, co wiemy o Marku jako o uczniu. Ten, który jest synem, może być ojcem. Ten, który jest uczniem, może być nauczycielem. Ten, który jest sługą, może być przełożonym. I tacy ludzie budują Kościół. Mocny, dynamiczny. Czego wszystkim tu obecnym życzę.